Pobłogosław, Boże, te obrączki, które poświęcamy w Twoim imieniu. Spraw, aby ci, którzy będą je nosić, dochowali sobie doskonałej wierności, trwali w Twoim pokoju, pełnili Twoją wolę i zawsze się miłowali. Przez Chrystusa, Pana naszego. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Proszę wziąć i chwilę poczekać. Czekamy chwilę. Żono, przyjmij tę obrączkę
Żono, przyjmij tę obrączkę
jako znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Proszę nałożyć. Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Proszę nałożyć. No teraz wypada, żeby młodzi się pocałowali. Panie nasz Boże, przyjmij tę ofiarę, którą Ci składamy, jako potwierdzenie świętego obrzędu małżeństwa i otaczaj swoją opieką związek zawarty za Twoją sprawą przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże.